Dzień dobry Państwu. Od niedawna mamy nową wersję M naszego bestsellera Kia Sportage. Sprawdźmy, co zmieniło się na rocznik modelowy dwa tysiące dwudziesty piąty. Zapraszam do środka.
Give it to me.
Zacznijmy od tego, czego na pierwszy rzut oka nie widać. Silnik jeden sześć zyskał dodatkowe dziesięć koni mechanicznych, teraz legitymuje się mocą stu sześćdziesięciu koni. Zniknęła nam miękka hybryda z opcji automatu, ale dzięki temu mamy do dyspozycji trochę większy bagażnik i koło zapasowe dojazdowe. Główną nowością jest typ wyświetlaczy, znany już niektórym klientom z wersji L. Teraz już wersja M posiada nawigację fabryczną z darmowymi siedmioletnimi aktualizacjami. Jest to wszystko schludnie ukryte za taflą szkła. Zauważyć możemy także nowe dekory, tapicerowane boczki drzwi. Nowym elementem jest także wyświetlacz dotykowy, którym zarządzamy zarówno radiem, jak i klimatyzacją. Sama obsługa jest bajecznie prosta. Możemy wybrać to, czy chcemy zarządzać układem klimatyzacji, czy radiem, mapami. Nowa Kia Sportage na rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty zaczyna się już od stu trzydziestu dwóch tysięcy dziewięciuset złotych. Zapraszamy serdecznie na jazdy testowe do naszego salonu w Długołęce i do Lubina, a my widzimy się w następnym filmie.
GAM zaprasza do Długołęki i Lubina. Gam kia kropka p l.